Witam! Witam, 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 witam w moim pierwszym odcinku z S L R R. Nie będę z tego nagrywał, że się ścigam i tak dalej. Będę po prostu nagrywał, jak tuninguję, naprawiam auta i tak dalej. Czyli taka kariera naprawcza auta. Kosmos. Tak, w dzisiejszym odcinku kupimy, kupimy, kupimy jakieś auto. Ale jakie? Dowiecie się dopiero podczas odcinka. Albo kupię auto i na waszych oczach złożę je. A wy się dowiecie, jakie auto. Nawet nie zgadzie, nawet nie zgadniecie jakie. W dzisiejszym odcinku będę... Ej, chcę kupić Furano. Czyżby mnie nie stać? Nie stać mnie. O kur... <laughs> Nie przy... <laughs> Stał prosto! Stał... <laughs> Stał prosto! Jak na przykład kupię teraz te Audi, <clears throat> to zakupię taniej Furano, bo to jest jako wymiana, nie? No to... No! Widzicie? Kupuję taniej Furano. Bardzo jest to przydatne, nie powiem. Zaczynamy od części pierwszej, czyli zawieszenia. Wszystko z Mitsubishi. Nie zapomnijcie o najważniejszej części. Ja pamiętam na pamięć, jak się składało Furano, ale silniki będę musiał kupić, ale nie pamiętam, jaki tam był silnik, więc chyba temu będę musiał... Haha, widzieliście to? Tajna magia. Może ja już, już sobie te kupię silniki. Jak będziecie słyszeć, jak będziecie słyszeć dźwięki z gry, to sorry, ale... No, ale sorry, no. No, ale sorry! No, no, no. No, ale sorry, no. No. Dobra. Git. Ja już mi kupuję bębny. Oczywiście koła z Furano, bo to jest Furano.
Nie, nie, nie. Już stoi na częśnikach pierwszych. Jak nie pamiętacie zawsze co kupić, to kupcie zawsze któryś z tych pasków. I to trzeba zawsze kupić. Coś tam, coś tam trzeba jeszcze było kupić, ale co? Hmm. O, z performance. To, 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 to. Nitro. Aha, no i nic więcej. Czyli ruszyć. Przecież go chyba źle poskładałem. To nie ten silnik. A, nie dodałem, nie do... A, nie dodałem jeszcze jednej części. To jest ten silnik, tylko że ja, ja nie dodałem jednej części. Tej. Tej części nie dodałem. Mm, no to wpadłem, no bo teraz chyba czego nie założę. Nie, czekaj, to... No to chyba nie ten silnik. No znaczy chyba ten, tylko że... No... Mm. O. No, kupimy siedzenie od Furano i kierownicę od Furano. No właśnie. To ja zepsułem, bo to chyba nie ten silnik. Fail. Jaki fail! Ale i tak będzie du- dużo, dużo warte. Nie, przecież ja to mogę zamienić na kolejną Furano. Zapomniałem. Zamiana. A im tu Furano za... Co? Aż co zobaczy na moje tam... Mam tu dwa Furano zrobione. Muszę zobaczyć na to Furano. No, to nie ten silnik. No, teraz mi się skapał.
No ale Furano powinno wyglądać tak. No to czyli, że... Nie, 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 ja go może nie, nie, ja go nie sprzedam, nie, ja go nie sprzedam, ja go nie sprzedaję. To ja wyciągnę tylko silnik, demontaż sprzętu i sprzedaż sprzętu. Co? Kupiłem zły silnik. Kupiłem zły silnik. Hmm. Nie, to nie ten, to nie ten, to nie ten. Tak, to ten. Jest, dobra, to ten. I ja akurat do tego silnika wiem, jakie mam części kupić. Ten albo ten pasek, jak mi się nie myli. Z performance to. O, to. To chyba. No i nic więcej. Nie wiem, tylko zgaduję. Nie, nie pamiętam za dobrze. Jak widzicie. Czego by tu brakowało? Topa? Chyba. Mm, to... Jak można zapomnieć kupić akumulatora? Nie, no ja się dopiero teraz kapnąłem, że akumulatora nie kupiłem. No ale dobra, Furano mamy zrobione. Yy, nie tu, zapomniałem. Nie tu, bo Furano nie jest akurat dobre do tego wszystkiego. Furano jest dobre do czego innego. Czyli yy, Furano nie jest dobre akurat do tego, zapomniałem. Jestem taka aśti. Jestem taka zapominajka. Zapominajka szajka. Tutaj można go stosować. Nasze Furano!
Właśnie widzicie, jak pięknie wyciska. On ma chyba, jak mi się nie myli, siódemkę. Widzieliście taki trik kiedyś? Widzieliście? Nie? To się uczcie. Tylko że on teraz właśnie walnie o dach. Dobra, to my go naprawimy za tyś... kilka tysięcy. I złożymy nasze piękne Furano. Mm. Ja kupuję tylko najlepsze części, jakie, jakie chcę do mojego Furano. Wiem, że kupiłem tamtą złą część jedną. Jak nie wiecie, co to jest, to jest yy, wentylator do silnika. A, to jest zderzak, mi się pomyliło. Widzicie, już połowę mamy zrobione, tak? Furano, najpiękniejsze auto, jakie kiedyś mogło być. Tylko że ja chyba rur nie kupiłem. Eee, tu równie można, zapomniałem. No, ale jak widzicie, Furano. Oczywiście jak ktoś chce, to dach zawsze można kupić. Dach jest tu. Ja zawsze wolę z dachem, zapomniałem. No dobra. To zapalają masę. Ja sobie tutaj Furano przemaluję na czerwony kolor, polubię czerwony. I, i wyciszę dźwięki z gry. Żeby było mnie dobrze słychać. No jak widzicie, Furano piękne, no ale jak nam napada. Ym. To jest do na dach. Jak ktoś chce. Kup. Za chwilę pokażę, jak to wygląda na dach. Na dachu. Co ja gadam? Czekaj. Yy. Tak, właśnie. Czas mi się skończył do nagrywania. Nie wiem, jeśli nie myli, to było na dach. No ale... Dobra, trudno się mówi. Przejedziemy się teraz naszym w całości Furano, tak? Tak. Nasze w całości Furano. Jak widzicie, pięknie się prezentuje.
Piękne Furano. W następnej, w następnej będziemy naprawiać yy, golf. Będziemy robić, yy, nie wiem, jakieś auto. Jakieś, jakieś auto po prostu kupimy i będziemy je naprawiać. To było pi-, to był pierwszy raz, jakie auto stworzyłem po tego auta. Tego właśnie auta Furano. Yy, mm, bardzo mało raz w, raz w karierze się zdarza, w każdej karierze się zdarza raz Furano tylko. No i ja chciałem pokazać, jak się go składa. Myślę, że przydałem się na coś. Dziękuję bardzo, do widzenia. Zapraszam do kolejnego odcinka. Na razie.